Drogi pamiętniczku, odkąd pamiętam, chciałam być piękną modelką, która jest ciągle rozchwytywana. Wstawać rano i wyglądać jak te wszystkie aktorki w filmach. Ale nie wyszło.
Kawy.
Chciałam mieć ogromną szafę pełną kolorowych ubrań. Ale za to mam dużo czarnych ubrań.
Znalazłam!
Sławni ludzie dostają też dużo prezentów.
Właśnie przyszła do mnie paczka z dzisiejszymi prezentami od fanów. Kartka z życzeniami, naszyjnik, piękna lalka, ręcznie robiona, pistolet na bańki i jakaś dziwna spódnica.
Ja dostaję dużo zdjęć. Specyficznych zdjęć.
Patrz, znowu dostałam zdjęcie od fana.
Mhm.
Miałabym też dużo ciekawych kontraktów.
Przyszedł mail z Killstara. Ma za sesję tysiąc dolców.
Ile? Poniżej dwóch tysięcy to mi się nie chce wstawać.
Ale i tak przychodzi do mnie dużo paczek, chociaż raczej wątpliwej wartości.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przesyłka do pani Ewy.
To ja. Dziękuję. Dziękuję.
Chodząc po mieście wszyscy by na mnie patrzyli, w końcu gwiazda, nie? No i w sumie patrzą. Piłabym kawkę w uroczym otoczeniu. Ale wolę słodycze i majonez. Chodziłabym na zakupy do drogich sklepów. A chodzę na zakupy do tanich sklepów. Czytałabym masę ciekawych rzeczy. Ale czytam inne.
Robiłabym sobie damskie wieczorki. A robię damsko-męskie. Gdybyście się zastanawiali, to sesja R P G. Wcale nie wywołujemy tu duchów. Latałabym na zagraniczne wycieczki.
Znalazłam bilety do Japonii za dwanaście koła. Lecimy?
Okej.
Ale to daleko i drogo.
Jedziemy do Lichenia?
A po co?
A byłaś kiedyś w Licheniu?
Nie, a co tam jest?
Nie mam zielonego pojęcia, ale zawsze chciałem tam pojechać. Wszyscy tam jeżdżą, więc my też powinniśmy. Patrz, mam transport na jutro.
Okej.
Byłabym niezłą laską i miała super faceta. No, ale przynajmniej mam super faceta.
Wysłałem zlecenie sprzedaży tych akcji za trzy i pół tysiąca. Linia wsparcia jest mniej więcej na poziomie dwóch tysięcy, więc jak zajdzie do tego poziomu, to weź postaraj się zakupić kilka akcji. Poczekaj, czekaj chwilkę.
Graj ze mną w munchkina.
Ale nie tracę nadziei. Kiedyś przyjdzie i na mnie pora. Chyba.